Funkcjonariusze ABW weszli do siedziby studia, które wynajmowaliśmy, proszę Państwa, na początku tego roku.
Nie ma potrzeby.
Nie ma potrzeby, ale ja
Nie ma potrzeby nagrywania, bo to nie jest skierowane w państwu kierunku.
nie jest, tak? To ja w tej chwili, dobrze, ja może odłożę w drugą stronę kamerę.
Nie.
Pani Beato, jeżeli jest możliwość, to pokazujmy naszym widzom, co się dzieje.
Przytrzymaj sobie w boku.
To jest ważne dla opinii publicznej, by wszystko było transparentne.
Czy to jest ważne?
No kochani, chyba mogę wam powiedzieć, że zaczęło się. Zaczęło się na maksa. Mamy pełną powtórkę pierwszych rządów Donalda Tuska. Dosłownie wszystko. W taki sam sposób atakuje się dzisiaj media, które sprzeciwiają się władzy. To właśnie wydarzyło się dzisiaj. Jednostki ABW właśnie wkroczyły do byłej siedziby TV Republiki z niewyjaśnionych powodów, szukając Bóg wie czego. Na szczęście jest kanał Kto Wygrał, który pokaże wam wszystko, co się dzieje. Dlatego zanim zaczniemy, to jeszcze raz wam przypomnę, że jesteście na kanale Kto Wygrał, więc obowiązkowo zostawcie lajka i suba, bo inaczej to do was przyjedzie ABW. Zostawiliście? No to bez przedłużania lecimy z tematem, bo sam temat jest mocny. Historia zawsze zatacza koło i dzisiaj możemy zobaczyć na własne oczy, jak Donald Tusk w taki sam sposób walczy z opozycyjnymi mediami, jak robił to jeszcze kilkanaście lat temu. Dla widzów, którzy mogą nie pamiętać, w roku 2014, kiedy magazyn Wprost ujawnił podsłuchy czołowych członków rządu, co wywołało ogromną aferę, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz prokuratura zażądały od redakcji Wprost wydania nośników z nagraniami, które miały być dowodem przestępstwa. Redakcja odmówiła, powołując się na konieczność ochrony tajemnicy dziennikarskiej. Jak więc zareagowały tuskowe służby? Wieczorem 18 czerwca tamtego roku funkcjonariusze ABW w asyście prokuratora weszli do siedziby Wprost, żądając wydania laptopa i pendrive'a redaktora naczelnego Sylwestra Latkowskiego. Gdy odmówił, powołując się na tajemnicę dziennikarską i brak decyzji sądu o jej uchyleniu, funkcjonariusze podjęli próbę siłowego odebrania mu sprzętu. Doszło do szarpaniny, podczas której Latkowski był szarpany i przyduszany przez kilku funkcjonariuszy.
Proszę go wypuścić! Wejdźcie tutaj! Wejdźcie tutaj! Ej! Ej! Co to znaczy? Ej! Co tu się dzieje? Ej! Ej! Otwórzcie te drzwi!
Ostatecznie Latkowski nie oddał laptopa, a ABW odstąpiła od dalszych prób i opuściła redakcję przed północą. Wydawało się wtedy, że to będzie największa kompromitacja polskich służb w historii. Zabawnie patrzy się na te wydarzenia z perspektywy czasu, ponieważ dokładnie podobne rzeczy dzieją się dzisiaj. Funkcjonariusze ABW znowu próbowali wtargnąć, tym razem do byłej siedziby TV Republika podczas programu na żywo.
Standardowa bitwa polityczna. Wchodzimy w tryb wydania specjalnego, proszę Państwa, dlatego że dosłownie chwilę temu dotarły do nas bulwersujące informacje.
Dotyczące tego, że funkcjonariusze ABW weszli do siedziby studia, które wynajmowaliśmy, proszę Państwa, na początku tego roku. Ja tylko Państwu przypomnę, jak wyglądał proces przenosin naszej siedziby. Wcześniej siedziba telewizji Republika znajdowała się przy ulicy Dzielnej, ale w związku z tym, że stacja zaczęła się prężnie rozwijać, nasze kierownictwo znalazło nową siedzibę. Ale ponieważ musieliśmy się przenosić bardzo szybko, w takim niesamowicie szybkim tempie, robiliśmy to na dwa sposoby, proszę Państwa. Przenosiliśmy się tutaj na plac, w samo centrum Warszawy, ale żeby to się wszystko technologicznie udało, w tym samym czasie wynajmowaliśmy przez dłuższy okres czasu takie studio zewnętrzne na warszawskiej Ochocie. I dziś właśnie przed chwilą dowiedzieliśmy się, że agenci, funkcjonariusze ABW weszli, proszę Państwa, do tej siedziby, do siedziby studia Kakadu.
Co to w ogóle ma być? Wiecie, co jest z tym wszystkim najbardziej kompromitujące? To, że nasze państwowe służby to takie p***y. Jak już próbujecie wprowadzić pełną cenzurę i atakować media i ogólnie cofać nas do czasów PRL-u, to róbcie to chociaż dobrze. A tymczasem potężni funkcjonariusze i agenci bezpieczeństwa za każdym razem są pokonywani przez kilku dziennikarzy z kamerą. To jest naprawdę zastanawiające, jak potężnym przedmiotem jest kamera. Otóż jest ona tak potężną bronią, że ze strachu boją się jej wszyscy funkcjonariusze służb Tuska. Tak też wydarzyło się dzisiaj, ponieważ kiedy tajniacy przyjechali pod siedzibę studia, zastali tam tylko jedną panią, która ze strachu zaczęła nagrywać całą sytuację. Zobaczcie tylko, jak obsrane były te osiłki, kiedy zobaczyły kamerę.
Dzień dobry Państwo, co się dzieje? Jaki jest problem?
Nie, chcieliśmy tylko podpytać, czy pani może jedną osobę.
Dzień dobry. Maciej Kalinowski, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
Monika Morawska.
Tak, i kogo szukam?
A czy pani nagrywa teraz?
Czy pani...
Tak.
Nas pani nagrywa? A w jakim celu nas pani nagrywa?
To, bo ja nie wiem, co się dzieje.
Chcieliśmy jeden wizerunek pani pokazać, bo pani tutaj pewnie może kojarzyć ludzi, którzy się
<laughs>
Czy pani napisała właśnie to?
kręcą.
Może pani to wyłączyć? Nie ma potrzeby.
Nie ma potrzeby, ale ja
Nie ma potrzeby nagrywania, bo to nie jest skierowane w państwu kierunku.
nie, tak? To ja w tej chwili, dobrze, ja może odłożę w drugą stronę kamerę.
Nie.
Pani Beato, jeżeli jest możliwość, to pokazujmy naszym widzom, co się dzieje.
Przytrzymaj sobie w boku.
To jest ważne dla opinii publicznej, by wszystko było transparentne.
Czy to jest ważne?
Nie jest w kierunku żadnych wyborów ani nic. Proszę to wyłączyć.
Dosłownie jak czosnek na wampiry. Dlatego, kochani, jeżeli boicie się, że w nocy przyjadą do was służby Tuska, to po prostu postawcie kamerę przed drzwiami i od razu będą uciekać w podskokach. No dobra, żarty żartami, ale zachowanie tych tajniaków stało się po prostu skandaliczne. Ta starsza pani znajdowała się na swojej posesji i to oni tam wtargnęli, dlatego ta pani miała pełne prawo nagrywać całą sytuację. Jednak jak widać, funkcjonariusze ABW Nie są znani z przestrzegania litery prawa i zaczęli dosłownie grozić tej pani. To są dosłownie ubeckie metody. Jak to na początku zobaczyłem, to aż się zastanawiałem, czy to sam Nawrocki nie wysłał tych ludzi, ponieważ cała ta afera prawdopodobnie zapewni mu zwycięstwo. Tak samo jak 11 lat temu afera z ABW, kiedy wkroczyła do redakcji Wprost, zapewniła zwycięstwo Andrzejowi Dudzie. Jeszcze bardziej ironicznie jest to, że w obu sprawach ABW zostało pogonione przez paru dziennikarzy. Tutaj tym razem uciekli przed starszą panią, która zaczęła ich nagrywać.
Właścicielka studia Kakadu jest, proszę Państwa, na swoim terenie prywatnym, jest na terenie swojego podwórka, więc ma pełne prawo do tego, by rejestrować to, co się tam w tej chwili dzieje. Także ja zupełnie, Pani Beato, nie rozumiem tego stresu wynikającego no
Nie podejrzewam,
Dobrze, w takim razie
właśnie z tej sytuacji. Ma Pani prawo dokumentować to, co się w tej chwili tam dzieje.
że to będzie łatwo rozwiązać.
Bo no, zachowują się Państwo. No,
Nie wiem.
To jest praca służb, ma Pani Beata prawo ją dokumentować, ale jak widzimy, proszę Państwa, w tej chwili chyba funkcjonariusze wsiadają do samochodu.
Patrzymy.
Może wy znacie na to odpowiedź? Kogo reprezentują tacy funkcjonariusze, bo na pewno nie obywateli. Czy tak to ma wyglądać w państwie polskim? Totalna bezkarność rządowych agentów? Co by było, gdyby tam nie było kamery? Nielegalnie wkroczyliby do studia? Rozumiem, że teraz każdy obywatel musi wszystko nagrywać, co się wokół niego dzieje, ponieważ nie tylko może okraść go imigrant z zachodu, ale również funkcjonariusz, którego utrzymuje z podatków. Uśmiechnięta Polska, kochani, uśmiechnięta Polska. To jest dopiero przedsmak. Donald Tusk jasno pokazuje, że nie zależy mu na wolności słowa ani wolności mediów. Już teraz Adam Bodnar szykuje nowelizację ustawy o mowie nienawiści, która da jeszcze większe możliwości prokuraturze i służbom na ściganie ludzi za to, co mówią. Już teraz nawet wielkie stacje medialne są zagrożone, a oni mają środki, żeby się bronić. Pomyślcie więc, co mogą zrobić wam? Przecież przeciętny obywatel nie ma dostępu do armii prawników, która go obroni. Co się więc stanie, kiedy rząd przestanie cenzurować media, a weźmie się za zwykłych obywateli? Odpowiem wam, co nas czeka. Orwell 1984. Co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie w komentarzu, co chcielibyście przekazać Donaldowi Tuskowi, zanim wejdzie nowe prawo o mowie nienawiści. Piszcie więc totalnie bez cenzury. Jak już tam będziecie, to koniecznie zostawcie lajka i suba. Byliście na kanale Kto Wygrał. Wuja się z wami tymczasem żegna, ponieważ ktoś mu puka do drzwi. Do zobaczenia niedługo.